Cześć, witajcie, z tej strony Ziomek Poziomek, to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Dzisiaj zrobimy takie coś, że po prostu se pogramy. Takie luźne granie. No i może jak się uda, to otworzymy e, mega Big Boxa. Tylko czekajcie, bo muszę pomyśleć. Może się uda, jak zrobię misję na Brawl Ballu. To wezmę sobie to i kiełka. Więc lecimy. No i co? Próbujemy dobić jedną łapkę w górę. Nie, na pewno się i tak nie uda, ale nawet zawsze można spytać. Um, to tak. Chłop chciał strzelić samobuja. Dobra, strzelimy bramę. Ten mu zabrał bramkę. Przykro mi bardzo. Zdarza się. No i będzie od razu winek? Oczywiście. Jest od razu wineczek. No. Jest dziewiętnaście tysięcy sto pucharków. Ten już wbił. Dawid, Davor, nie znacie go, może jeszcze... Może się pojawi na tym kanale. Mm, niestety, przykro mi. Gram sam. Ale mocno ich obijamy. I udało się. Ta ściana czasami umie strollować. Albo was tepa do przeciwników, albo przeciwników po prostu robi czasami to, czego nie chcecie. To nie czasami, całkiem często. Mm, więc no. Rico łap. Rico ma fajny ten Star Power. Akurat na Brawl Balla jest całkiem dobry. Ale sam Rico zależy. Nie zawsze. Proszę bardzo, łap. Jest ładna bramka.
To jestem już.
Mhm.
Jestem.
Lecimy. On grać nie umie.
Nie gramy.
Lecimy, lecimy, lecimy. Jest bra... Wow! Ładna bramka. No. Można powiedzieć, że ładna giereczka. Nie mogę się doczekać Alei Pucharów nowej, bo skończyłem już ją bardzo dawno i nie wiem, co wbijać, nie wiem, co robić. Niedługo będę zaczynać wbijać trzydziestą rangę, bo nudzi mi się. Dobra, trzeba dobić tego Mortisa. Dobrze by było. Kiełek ma być strasznie znerfiony, z czego smutne. Ale lag. Co to był za lag? Jest brama! Dobry, dobrze, kruk strzelił. Myślę tak, kruk. Ten kruk. Nie wiem, czy on ogarnia tak dobrze. A, jednak tak, może powiedzieć. I będzie bramka, tak? Tak. Ty co? Eee, eee, musimy zatrzymać odcinek, dlatego że e, chyba dzisiaj ubdate będzie. Nie wierzę w to. Sami widzicie, gry zostaną zamknięte za pięć minut. Akurat kiełka miałem wbić na dwudziestą drugą. O matko. Czy dzisiaj jest ubdate? Dobra, widzi, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!